Cześć, witam Was. Nie wiem dlaczego. Dlaczego podgląd jest niewidoczny podczas nagrywania? Nie mam pojęcia, w każdym razie mam tutaj podgląd mały na kamerze, to już mówiłem. GoPro dziewięć zostało zakupione dzięki Wam. E, także mamy troszkę inne tutaj featuresy w naszych kamerach, w naszej kamerze. W zasadzie mógłbym teraz nagrywać na dwie kamery, póki tam to jeszcze działa, ale nieistotne. Słuchajcie, dziękuję. Chciałem na początku się z Wami przywitać. Dawno mnie był, jak to mówią. Dawno nie byłem, miałem P P trochę spraw do ogarnięcia i trochę mi to zajęło głowy i czasu, także przepraszam Was najmocniej, jeśli oczywiście ktoś czekał na materiały związane z moim kanałem, ale Kitmodeler nadaje wciąż i, i, i wciąż, i skleja wciąż i wciąż, także nie musicie się o to martwić. Ja chciałem na początku przywitać się z Wami oczywiście po tej dłuższej przerwie. Mam nadzieję, że ochłonęliście po filmie i po sklejaniu Kataliny. Już jest z Wami lepiej, możecie funkcjonować normalnie. Także yy, chciałem podziękować Wojtkowi Komborskiemu i Kamilowi P tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć za dokonanie wpłat na Buy Coffee. Yy, do czego Was oczywiście również zachęcam, jeśli chcielibyście wesprzeć mój modelarski trud na tym kanale, yy, to oczywiście można właśnie to zrobić za pomocą yy, portalu, za pomocą strony Buy Coffee T O łamane na Kitmodeler. Można tam postawić wirtualną kawę, małą, średnią lub dużą, lub też zestaw kawowy, tak to się chyba tam nazywa, czyli dowolna, dowolna kwota. No ale dość o tym. Słuchajcie, słuchajcie, proszę Państwa, proszę Państwa, uwaga. Jak wiecie, Katalina się zakończyła. Nie wiem, bo Tomasz, Tomasz mówił, że w tej chwili chyba jak to nagrywam, na kanał wchodzi film z unboxingiem naszych modeli na akcję prosto z kanału. Mam nadzieję, że pamiętacie o tym, o tej akcji prosto z kanału i że bierzecie w niej udział. Może ja na razie nie będę tutaj u mnie mówił na ten temat, ile jest zgłoszeń i co zostało zgłoszone, także to zostawimy sobie na odcinek prosto z pudła i tam będziemy, bo to jest głównie akcja pro, podcastowa, także, także, także ja tutaj tylko napomknę, żebyście pamiętali, że taka akcja jest. Jeśli jesteście zainteresowani, a nie wiecie, że taka akcja jest, to zapraszam na nasz podcast, obejrzeć sobie odcinek najnowszy, prosto dwudziesty ósmy, prosto z pudła, tam cała akcja jest wyjaśniona, wszystkie, wszystkie mm, niuanse związane ze sklejaniem modeli, związanych z tą akcją oczywiście, są tam wytłumaczone, więc zapraszam. No ale słuchajcie, dość o prosto z pudła, dość o Buy Coffee. Zabierzmy się za to, co tutaj na tym kanale jest najważniejsze, czyli za sklejanie, za zlepianie i robienie jakichś modeli. Ci, co byli na live'ach jeszcze za czasów Katalina, było to już bardzo dawno, dawno temu, Może wychwycili moment, kiedy mówiłem, odpowiadałem na to właśnie nurtujące Was za każdym razem, jak jest live, co następne? Na to pytanie właśnie naj, chyba najbardziej przeze mnie znienawidzone wśród wszystkich pytań od Was, co następne? I słuchajcie, no moglibyście się spodziewać, że zacznę sklejać model związany z akcją naszą, ale nie. Wyobraźcie sobie, że nie. Postanowiłem zrobić coś, co czeka już u mnie bardzo, bardzo długo, a muszę to zrobić, bo jest to model na zamówienie. No on już czeka chyba ponad rok u mnie. Także wypadałoby w końcu klienta, że tak powiem, zadowolić i ten model mu zrobić. Więc ci, co się nie domyślają, ci, co nie, nie słyszeli, ci, ci, co nie widzieli, to proszę bardzo, tutaj mamy taki model. Myślę, że jest to model atrakcyjny dla wielu, w związku z tym, że jest to model, jak widzicie, z polską szachownicą. Czyli co? Czyli Fairey, Fairey Battle Mark jeden w wydaniu Poles in U K, czyli Polacy w Anglii, w Wielkiej Brytanii, w, w, w Zjednoczonym Królestwie, może tak powinienem powiedzieć. Fairey Battle, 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 Battle. Chyba wszyscy wiedzą, co się choć trochę interesują lotnictwem, co to za samolot był. Samolot lekki, samolot bombowy. Polacy na nim latali na początku właśnie swojej, może nie kariery, ale swojej bytności, swojej um, uczestnictwa w wojnie po stronie Wielkiej Brytanii na brytyjskiej ziemi. Polskie dywizjony bombowe jako pierwsze otrzymały właśnie taki samolot. Czy on był dobrym samolotem? Nie wiem. Powiem szczerze, nie mam pojęcia. No, jakichś tam zasług potężnych nie miał. Straty duże miał. Dość powiedzieć, że jakaś ilość tych samolotów została zakupiona przez Polskę jeszcze przed wybuchem drugiej wojny światowej i miały wesprzeć nasze eskadry Karasi, czy tam może Łosi nawet, swoją, swoją, swoją bytnością. Te samoloty nigdy do Polski nie dotarły. Wiemy, że parę z nich wylądowało w Turcji i tam, i tam brały udział już jako tureckie. Także to nie jest mit, to jest prawdziwa historia. Takie samoloty były w planach. Także, ale my nie będziemy się zajmowali, chociaż był, powiem wam szczerze, pierwotnie taki plan, żeby ten model zrobić właśnie What If, jako polski wrześniowy do mojego czteroczęściowego tryptyku What If, ale niestety ten projekt zarzuciłem po wykonaniu Hurricane'a i P jedenaście na płozach. Miał być jeszcze Kobus i miał być jeszcze właśnie ten Fairey, ale już mi się nie chce tego robić, dlatego, dlatego zrobię ten samolot po prostu tak, jak go Azur stworzył. Azur, proszę Państwa, model wy, wyprodukowany jest przez firmę Azur. Jest to Made Tooling and Molding Made in Czech Republic. Model to jest czeski. Ja powiem Wam szczerze, ja nie bardzo wiem, co to jest firma Azur. Ja mam swoje podejrzenia. Ja wiem, skąd wyś, wyście są, jak to, jak, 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 jak to się mówi. Sama instrukcja bardzo mi przypomina y, modele firmy Special Hobby, a z kolei Special Hobby bardzo mi przypomina modele Eduarda. Ja nie wiem, czy ja dobrze łączę te kropki ogólnie, ale mam wrażenie, że to jest jakaś taka mm, firma siostra, nie wiem, jakiś odłam, jakiś coś tam, że to jest bardzo, bardzo z tym Eduardem powiązane w jakiś tam sposób. Może jestem w błędzie, ale mówię Wam, takie, takie mam wrażenie, że to jest wszystko takie bardzo, bardzo Eduardowe. Więc co? Więc ja Was zaproszę teraz tutaj, tutaj na stół i zrobimy sobie po prostu mały unboxing i troszeczkę o tym modelu opowiemy. No także chodźcie, chodźcie, chodźcie. No więc dobrze, chyba jest prosto, chyba wszystko widzicie. Ja natomiast nie wiem, czemu nie mam podglądu, głupie to jest. Nie wiem, czemu podczas nagrywania podglądu mi nie generuje, ale trudno. Słuchajcie, yy, wiem, że się światło odbija, ale nie mam tego jak inaczej zrobić. Mamy bardzo fajny yy, boxarcik zrobiony na tym, na naszej okładce. Yy, bombowiec o numerze rejestracyjnym F G R. Yy, nie wiem, nie chcę teraz gafy strzelić, ale wydaje mi się, że jest to trzysetny dywizjon bombowy polski. Ale zaraz zobaczymy to wszystko w instrukcji. Yy, mamy napisane, że Designed and Concept Invented in France, czyli jakiś został zaprojektowany we Francji. Tooling and Molding Made in Czech Republic, to co już mówiłem. Yy, mamy tutaj jakieś informacje po angielsku, po niemiecku, po francusku i po czesku. Yy, że jest to wysokiej jakości, że mm, zawiera ojej, resin parts, żywiczne elementy, dekalsy ma, instrukcje, nie ma farb i kleju, yy, musi być kupiony, że zawiera małe części i powyżej piętnastu lat recommended i enjoy building our, our model kits. Elegancko. Jest to kit numer F R zero zero czterdzieści siedem i nie czekając już na to, co nam się wydarzy, otwieramy pudełko. Pudełko otwierane do góry, bardzo ładnie. Mamy tu instrukcję, którą zajmiemy się za chwilę. Mamy arkusz kalkomanii, pozwalający nam bodajże na wykonanie raz, dwa, trzy, cztery, czterech chyba, yy, czterech samolotów, bo mamy tu cztery różne, albo i więcej, cztery różne, yy, z tego co ja potrafię policzyć dzisiaj w tej chwili, yy, numery seryjne. Także tak.
E, I co? No i folia. Folię sobie zaraz otworzymy. O, tu nie musimy rozcinać, bo tu mamy takie otwieranko. Także sobie to otworzymy i proszę Państwa, na pierwszy ogień idzie nam oszklenie. Oszklenie jest we Faireyu bardzo bogate. E, wydają się te ramki dość czyste i klarowne. E, to się jakoś otwiera pewnie. Jest, tutaj mamy. No i powiem Wam szczerze, wygląda to ładnie. Szyby nie zniekształcają jakoś strasznie. Nie jest to mega grube. Naprawdę wygląda tak dość yy, delikatne nadlewki tutaj są, takie niteczki, ale to chyba nie jest żaden problem, żeby to zniwelować. Ramki, w sensie ramki oszklenia są dość wyraźne. Także robi to naprawdę fajne wrażenie. Ja to sobie schowam do tej folii, żeby mi się to w żaden sposób nie porysowało. Bo pamiętajmy, jest to model na zamówienie, więc musimy tutaj sobie z tym się obchodzić delikatniej troszeczkę. No i co? Dwie, trzy. Trzy ramki z szarego plastiku standardowo. Worek sobie wyrzucamy jako nam całkowicie zbędny. I co? Pierwsza ramka. Mam nadzieję, że jest to pierwsza ramka. I widzicie, tu na ramce mamy napisane Special Hobby. Czyli dobrze powiedziałem, że ten Azur to jest po prostu Special Hobby. Czyli mój tutaj był hint, hint był dobry. No ale nieważne. Mamy jakieś tam od wewnętrznej strony struktury wewnętrzne tego samolotu. Fajne odwzorowanie, bardzo delikatne linie podziału. Naprawdę wygląda to bardzo fajnie, powiem Wam szczerze. Jakieś nity, jakieś tam, może to były nie nity, tylko takie śruby, żeby te blachy wszystkie ściągać. Także wygląda to naprawdę fajnie. Tu chłodnica też z takimi, z takimi śrubami. Wszystko jest fajnie. To są chyba komory bombowe, ale nie jestem pewien, nie będę strzelał. Nie znam się na Fairey Battle'u i nie wiem, czy to jest ramka A. Ramka A, no jak byk. Proszę bardzo, dobrze trafiłem. Czyli idąc za ciosem, tutaj musimy mieć ramkę B. Eee, nie wiem. Z Fairey Battle, Special Hobby, to ten sam opis. Tu też są jakieś elementy wewnętrzne. Dużo tych części nie ma, mimo że ta ramka jest taka niby rozbudowana, ale widzicie, one są bardzo mocno rozstrzelone. Także tutaj yy, yy, jest trochę tych części, ale też nie za wiele. Ja to ocenię sobie osobiście. <clears throat> I podejrzewam, że ramka C, ale nie, nie będę się tutaj... No naprawdę, a tu jest B, o proszę bardzo. Tu jest B, czyli tamta e, automatycznie musi być C i nawet jest napisane C. To jest B i tak samo, widzicie, zbiorniki paliwa wypukłe, tak jak było w Kate, tak samo.
Tutaj poszycie. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Naprawdę mi się to bardzo podoba. Są tak delikatne te linie podziału, że to jest po prostu super. Super. Naprawdę strasznie mi się to podoba. Stery można zrobić wychylone i tak dalej, i tak dalej. Podłoga, podłoga. Tu jest dwa rodzaje wydechów są chyba. Tu jest jeden rodzaj, tu jest drugi. E, chyba tak, ale to tym będziemy, no bo tu macie rolce, rolce. Różne są te wydeszki tutaj widzę. Tu są jakieś, jest do wyboru coś. Jest coś do wyboru. Także nad tym będziemy, bo wiemy, że tego modelu są chyba trzy wersje e, już teraz dostępne w malowaniach, więc może są jakieś early, early i, i, i nie early, late i tak dalej, i tak dalej. Instrukcja. Mamy po francusku, mamy po angielsku. Opisy. O, widzicie, jest in Belgium i jest A S F, cokolwiek to znaczy. Mark jeden, Mark jeden. Także no, tak jak mówiłem, są przynajmniej jeszcze dwa te, dwa te, dwa te battle, także być może, być może, o widzicie, ten ma inny wydech, także być może są tu jakieś wersje, ale nieważne, dobra, nieistotne to jest teraz. E, mamy mapę części, a i tu nam pokazuje, że te części są niewykorzystywane. Nie ma tej chłodnicy? What the... A ta jest, ok, dobra. Tu jest niewykorzystywane, mamy Gunze, kolory oznaczone w, w palecie Gunze. Bardzo fajnie. No i właśnie taka Edwardowa, Edwardowa instrukcja, wykorzystująca także chyba, ile dobrze pamiętam, takie piktogramy z Edwarda, jakimi, że to jest farba i to należy malować. To mamy wnęki podwozia jednak, nie były to komory bombowe. Tu wszystko mamy, mamy porobione, nawet patrzcie, reflektor się składa z pięciu elementów. No to jest ciekawe, to będziemy się bawić. I tak dalej, podłoga, podłoga, lampy, oświetlenie, yy, golenie, podwozie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest fajne i widzicie, koniec, koniec sklejania. Za wiele nie ma po prostu. Albo ja coś przeskoczyłem, albo gdzieś mi umknęło, skrzydło kadłub. Za wiele tutaj do sklejania nie ma, co mnie, jak wiecie, cieszy. Oszklenie koła osobno, wszystko gra. I mamy malowanie. I tak jak mówiłem, jest to trzysta pierwszy, przepraszam, widzicie, trzysta pierwszy dywizjon bombowy. Eee, August czterdziesty, to August to sierpień, poprawcie mnie, bo ja nie jestem dobry w angielskich miesiącach. To jest schemat A, czarny od spodu. Schemat B to jest pięćdziesiąty drugi składron United Kingdom late trzydziesty, trzydziesty siódmy late, czyli bardzo, bardzo przed wojną. I tutaj mamy wariant trzeci, czyli taki najbardziej dziwny i no już to samolot szkolny. Jest to kanadyjska, kanadyjski, kanadyjski Air Force, April czterdziesty trzeci, converted to A T T.
Konwerty to training chyba, training, training, training. Także jak widzimy, malowanie są. Także słuchajcie, to nas czeka. To nas czeka. To nas czeka. Słuchajcie, ha, lampy do góry, bo się teraz będą robiły jakieś flary i tak dalej. Ja mam nadzieję, że to dobrze ustawię, bo już nie mam podglądu, nie będę wyłączał. Yy, także, no mówię, jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam, zapraszam. Będziemy robić teraz szybko ten samolot. To jest powiązane, wybór tej maszyny jest powiązany z inną kwestią, o której nie będę teraz mówił. Może wywa-, wy, wywabię, wywabię, wy, wyartykułuję to na live'ie, yy, o co chodzi. Yy, więc, więc tak, więc yy, to robimy teraz. I jeszcze, żeby było ciekawie, bo to nie koniec niespodzianki. To, że... <laughs> A, tu jeszcze mam dyszę nowy od kamery. Proszę bardzo, mam nadzieję, że teraz będzie poza kadrem. Eee, żeby było ciekawie, bo może jest mało ciekawie, bo to jest mało ciekawy samolot. Eee, będzie to budowa symultaniczna, bo będę robił dwa naraz. Będę robił dwa naraz, bo mówię, miałem plan co do jednego, więc ten jest dla klienta, ten miał być dla mnie. Ale jak mówię, mój plan, mój plan został odsunięty do realizacji w terminie nigdy. Także robimy dwa naraz. Mam jeszcze do tego dokupione kalki. Nie kalki, tylko maski. Też zobaczcie, że to jest Special Mask, czyli do Special Hobby. Special Hobby też już wypuszcza ten model, także ja nie wiem dlaczego, dlaczego ten Azur, może to jest na rynek jakiś, nie wiem, zachodni. Nie mam pojęcia. Jeśli wiecie, powiedzcie mi, oświeć, oświeć tam je, moi przyjaciele, powiedzcie mi co i jak. Także mm, od jutra, bo dzisiaj już nie, dzisiaj już jest późno, a tak jak mówię, jeszcze muszę to zmontować, także nie będę, nie będę tutaj robił żadnych chłopców odwalał, ale od jutra weekend i lecimy z koksem, kleimy Fairey'a Battle'a, żeby go skończyć jak najszybciej, może nie jak najszybciej, ale żeby go skończyć szybko. Nie przewiduję tutaj jakichś yy, strasznych rzeczy, które mają się wydarzać, więc po prostu będziemy lecieć. Lecieć. Dwa polskie powstaną, dwa polskie takie same bombery. Kawał historii polskiego lotnictwa, kawał historii lotnictwa w ogóle, bo Fairey Battle też jest ważnym chyba samolotem dla historii lotnictwa. Chyba żeby nie był, no ale nieważne. Dla Polaków jest ważny, przynajmniej dla mnie jest ważny, odkąd zobaczyłem go na takim zestawie naklejek, się wyklej, kupowało w kiosku i wklejało i tam właśnie był ten, ten samolot. Bardzo mi zapadł w pamięć. Także jeśli chcecie pielęgnować ze mną tą pamięć oczywiście, to zapraszam na moje live'y, zapraszam na filmy, które się będą ukazywały i kleimy Rafowskiego Battle'a. Także to tyle ode mnie. Pozdrawiam Was. Oczywiście wskakujcie na kanał Prosto z Pudła, bo tam chyba unboxing wpadł.
Ehm, także trzeba to obejrzeć. Też zaraz obejrzę, bo nie wiem, co nam Tomek sklecił, nie mam pojęcia. No i co? No i to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i pamiętajcie, oglądajcie, ale także sklejajcie, malujcie i modelujcie i bawcie się przy tym najlepiej, jak się da. Po co? Bo to jest najważniejsze. Trzymajcie się. Ja lecę montować. Hej.